Dni Piławy zorganizowane są w sposób nietypowy. Nie odbywają się one w ciągu dwóch, trzech dni w jednym tygodniu, tak jak zazwyczaj, w postaci takiej typowej imprezy masowej, ale świętujemy cały miesiąc. Świętujemy cały miesiąc czerwiec. Cztery weekendy. W każdy weekend coś fajnego się dzieje. Piątek, sobota, niedziela. W każdym z tych dni, w każdym tygodniu są jakieś wydarzenia w mieście, w różnych miejscach. Są to wydarzenia kulturalne, sportowe, ruchowe, różnego rodzaju. Dla każdego coś dobrego, można powiedzieć, bo również dla dzieci, młodzieży, jak i osób starszych. I dzisiaj jest właśnie kolejna odsłona tych naszych dwudziestych piątych jubileuszowych Dni Piławy Górnej. Odbywa się między innymi w naszej hali sportowej turniej Breakdance. Ta impreza miała być oczywiście na powietrzu, tutaj na naszym skateparku, ale deszczowa pogoda uniemożliwiła to, ale dobrze, że mamy gdzie zorganizować alternatywny sposób, a więc zawody odbędą się na hali sportowej.
Dzisiaj e, będzie się dział breakdance pełną parą. Jesteśmy właśnie na P G Breaking Battle. E, to już jest e, nasza trzecia, czwarta w sumie impreza w Piławie Górnej. E, planowaliśmy zrobić to tak jak właśnie cztery lata temu e, na skateparku, natomiast niestety pogoda pokrzyżowała nasze plany, ale jesteśmy w świetnym obiekcie. Jesteśmy tutaj właśnie na hali sportowej w Piławie Górnej. E, Dzisiaj będziemy mieli e, rewelacyjne konkurencje, ponieważ mamy ka- e, kategorię dla dzieci trzy siedem lat, czyli tutaj mamy naprawdę świetnych e, tancerzy właśnie w tym przedziale wiekowym, którzy będą robić rewelacyjne rzeczy na parkiecie. Mamy kategorię też dla tych, którzy dopiero co zaczęli, e, czyli do jednego roku tańczenia, już tutaj bez e, podziału na wiek. Mamy kategorię do szesnastego roku życia e, dla profesjonalnych tancerzy, czyli tutaj mamy już takich zawodników, którzy przyjechali do nas e, z bardzo odległych e, zakątków naszego, kraja, do naszego kraju i będą e, rywalizować o naprawdę e, duży szacunek w naszym środowisku, ponieważ impreza e, P G Breaking Battle już mocno zaznaczyła gdzieś tam się na mapie breakdance'owej Polski. E, Będziemy mieli również kategorię, pierwszy raz e, tutaj taka kategoria, kategoria Bigger Open, czyli kategoria dla dziewczyn bez e, podziału wiekowego oraz kategoria trzy na trzy, czyli drużynowa, e, również Open.
Z całego serca wszystkich ogłaszam, że, że chcę wygrać tą bitwę.
A jak długo się do niej przygotowywałaś?
Bardzo długo, żeby tylko wygrać ją.
A od jak dawna w ogóle ćwiczysz?
Od czterech lat.
A kto cię namówił w ogóle na breakdance?
Ja sama. <laughs>
A w ogóle podoba ci się to?
Tak.
Trudno jest zatańczyć?
Nie.
E, Jak e, dużo w tygodniu ćwiczysz?
Trzy razy.
I jak myślisz, jakich dzisiaj zawodników e, spotkasz? Będzie trudno?
Dla mnie to tak średnio.
Spałaś dzisiaj w nocy?
Tak.
Nie denerwowałaś się?
Nie denerwowałam się, powiedziałam, że, że albo przegram, dostanę drugie, trzecie czy pierwsze miejsce.
Na ten moment jeszcze zapis-, yy, zawodnicy się zapisują. Yy, wcześniej, kiedy widziałem listy startowe, było około siedemdziesiątki, więc yy, myślę, że dobijemy do setki.
Od jak dawna trenujesz?
Od pięciu lat.
A dlaczego zaczęłaś trenować?
Szukałam jakiejś pasji, próbowałam różnych rzeczy, ale to najbardziej mi przypadło i kocham to już tak długo, tańczę, trenuję i chcę być coraz lepsza.
W czym jesteś najlepsza?
Ym, chcę być najlepsza dla siebie, a wszystko trzeba udoskonalać i we wszystkim być mistrzem dla siebie.
A jak dzisiaj jesteś przygotowana do zawodów?
Wydaje mi się, że dobrze. Przede wszystkim chcę sprawdzić siebie i wygrać ze samą sobą.
Cały rok była pandemia, jak wtedy sobie dawałaś radę? Trenowałaś?
Cały czas trenowałam, żeby nie stracić formy, no i dzisiaj tutaj być.
Myślisz, że dzisiaj będą trudni przeciwnicy?
No na pewno jest już paru takich mocnych y, osób, więc będzie ciekawie.
Na pewno trudno jest się pokazać z tego względu, że e, dzieci e, teraz miały dosyć ciężki okres, e, szczególnie dla, e, dla psychiki, ponieważ była pandemia, dzieci siedziały w domu. Widzę po nich, że e, jest totalnie inaczej niż jeszcze przed e, pandemią. E, niektórzy stresują się dwa razy bardziej, ale jest to świetna forma tego właśnie, żeby się przełamać. E, właśnie robiliśmy sobie takie pierwsze tutaj ćwiczenie z dziećmi, e, robiliśmy sobie ćwiczenie na przełamywanie się, właśnie za nami jest tutaj kółeczko, dzieci wchodzą już coraz pewniej, e, żeby nie, nie stresować się na swojej kategorii, to robimy takie wprowadzenie dla nich. Dwie godziny temu robiliśmy warsztaty z zaproszonym tancerzem, który uczył i tych najmłodszych, i tych bardziej doświadczonych e, najtrudniejszego elementu tańca breakdance, czyli power movesów. Także e, widząc jeszcze cztery godziny temu, jak dzieci e, wyglądały, jak się stresowały, a porównując do tego teraz, jak to wygląda, jak już dzieci się e, jednak zapoznały z tym parkietem, potańczyły, jest e, diametralna zmiana. Także co będzie dopiero za trzy cztery godziny, jak dojdziemy do tych finałowych rund.
A druga rzecz, którą warto tutaj zauważyć i podkreślić, cały dzień jeździ po mieście kolejka. Kolejka złożona z lokomotywy i z dwóch wagonów i dzieci i młodzież zwiedzają w ten sposób nasze miasto. Yy, okrążają, można powiedzieć, w koło, wszystkimi ulicami, penetrują wzdłuż i wszerz yy, nasze miasto. Bardzo super popularna forma zwiedzania, dzieci są zachwycone i na pewno ten sposób będziemy kontynuować w najbliższych latach. No dużo jest pozytywnych opinii, ludziom podoba się to, że właśnie nie ma jakiejś jednej wielkiej, zmasowanej imprezy masowej, ale właśnie dla każdego co, coś dobrego, każdy sobie w stosownym dla siebie i odpowiednim czasie może coś wybrać, wtedy, kiedy ma czas, chociaż są też sympatycy i entuzjaści typowych imprez masowych, którzy być może w tym roku czują się nie, nieusatysfakcjonowani, no ale z powodu kowida nie będzie można tego przeprowadzić.
Jak będą wyglądały Dni Piławy Górnej w kolejnych latach, zobaczymy. To jest dla nas zupełnie nowe doświadczenie i będziemy no, bardzo szeroko zbierać te opinie, żeby jakoś to wyważyć i podjąć decyzję na kolejne lata.